Statuetki D M S wręczamy już od piętnastu lat dla biznesu sportowego w naszym kraju, czyli organizacji, podmiotów, osób, które przyczyniają się do rozwoju polskiego sportu, ale również na arenie, na arenie międzynarodowej. Wyróżniamy ich w czternastu kategoriach, między innymi obiekt sportowy, sportowy wizerunek, gdzie nie oceniamy tylko wyniku sportowego, ale również te aspekty marketingowe związane z zarządzaniem wizerunkiem, pozyskiwaniem sponsorów czy komunikacją z kibicami, z konsumentami. Pojawiają się też nowe technologie oraz social media.
Wydaje mi się, że to jest takie wyróżnienie dla całego regionu, ponieważ jako jedyne województwo, jako jedyny Urząd Marszałkowski zarządzamy spółką, która posiada stadion. Ja to wielokrotnie powtarzam, że wydane zostały setki milionów złotych na tą publiczną inwestycję. Rok dwa tysiące osiemnasty był bardzo udany wydarzenia i tutaj ukłony w stosunku do pracowników stadionu, do Urzędu Marszałkowskiego, osób, które bezpośrednio były zaangażowane w organizację różnych wydarzeń. Zostało to dostrzeżone. Bardzo się cieszę, że wracamy na mapę sportowych wydarzeń w skali kraju i w tym roku ta statuetka powędrowała na śląską ziemię.
Obiekt został doceniony przez najlepszych marketingowców w Polsce. Bardzo się cieszymy, że w końcu Stadion Śląski mógł zaistnieć w tym gronie, nie tylko Stadion Narodowy, ale pokazujemy, że na Śląsku też możemy robić najlepsze imprezy i mamy najlepszy obiekt sportowy.
Dla nas było bardzo ważne jako członków kapituły, żeby docenić te obiekty sportowe, które cechują się nie tylko ponadprzeciętnym bezpieczeństwem, funkcjonalnością, świetnym zarządzaniem takim obiektem, ale również to, czy one są rzeczywiście pewnego rodzaju sercem społeczności, dla której zostały stworzone.